Pulpit dla uczestników był, tutaj kolorystyka się nie zmieniła, czy był czerwony i niebieski. Takim neutralnym kolorem był zielony, w którym tutaj był pulpit. Czerwony to mistrz, niebieski to dochodzący zawodnik. Tutaj mamy tablicę z kartami. Tutaj też się nic nie zmieniło, kolorystyka czerwona, niebieska. No i nowość. Absolutną nowością tej wersji była gra samochodowa. Czyli to była stosowana w dwóch wersjach. Po pierwsze, tutaj mamy 7 kart. Zawodnik dostawał Jokera. Taką kartę Joker, o którym mówiłem już w jednym z poprzednich odcinków. I było 7 kart. Pod jedną kartą pisało słowo car, czyli samochód, a pod pozostałymi sześcioma pisało słowo no, czyli nie. No i ten zawodnik kładł Jokera na wybranej karcie. Jeżeli pod tą wybraną kartą był car, to wtedy wygrywał samochód. Jeśli nie, to po prostu nie. No i to była pierwsza wersja tej gry samochodowej. Więcej o niej mówiłem w jednym z poprzednich odcinków. Również dam link. A jeżeli chodzi o drugą wersję gry samochodowej, tutaj były takie numery, była taka numeracja, ponieważ w tej wersji wprowadzono również takie pytania typu nie tylko zapytaliśmy 100 osób, ale były też także dawano pytanie na jakąś liczbę wielką, to było najczęściej w tysiącach lub w milionach, należało oszacować, ile czegoś tam jest. Ale też był jeszcze jeden typ pytań, mianowicie była jakaś grupa społeczna, 10 przedstawicieli danej grupy społecznej. I ta dziesiątka była w studiu i przed programem zadano im kilka pytań. No i na tej samej zasadzie, co zapytaliśmy 100 osób. Im zadano te pytania, a potem zawodnicy musieli odgadnąć, ilu z nich odpowiedziało.